Z nami jest trener Lechii Daniel Myśliwiec. Panie trenerze, no niestety dzisiaj się nie udało. Porażka i to bardzo wysoka z liderem, aż jeden do sześciu.
Jeszcze raz będę czepialski i powiem, że nie może się udać, tylko to jest kwestia pracy i my pomimo tego, że w jakiś sposób pracowaliśmy tak, jak chcieliśmy, wynik nie był dla nas korzystny ze względu też na konkretne działania. I, i pierwsza rzecz, która gdzieś tam nasuwa mi się na myśl, to takie piękne powiedzenie, że do odważnych świat należy, tylko jeżeli to jest prawdziwe, to, to świat być może należy, ale na pewno nie punkty i, i tym jestem bardzo rozgoryczony, drużyna też jest bardzo rozgoryczona, bo yy, patrząc na wynik, no nie można z nim w jakiś sposób dyskutować, bo, bo to są twarde fakty i gdybyśmy zeszli troszkę niżej i, i znowu przeanalizowali mecz nawet tak na gorąco i stworzyli, policzyli sytuacje bramkowe, no to to jest dla mnie nieprawdopodobne, że tworzymy więcej sytuacji od przeciwnika, a przegrywamy w takim stosunku bramkowym, że w pierwszej połowie, gdzie my mamy sytuację, no nie chcę mówić, że stuprocentową, bo gdyby była stuprocentowa, to byśmy, to by padła bramka, ale praktycznie do pustej bramki nie trafiamy, z tego przeciwnik wyprowadza kontratak i się robi zero jeden, co tutaj jedyne pretensje, jakie mógłbym mieć do swoich piłkarzy, to właśnie o reakcję po straconej bramce i, i czuliśmy, że jesteśmy mocni, czuliśmy, że radzimy sobie bardzo dobrze, że jesteśmy w stanie zepchnąć Legionowię do defensywy, że omijamy jej pressing, ale nie możemy zwątpić. Przez moment nie możemy zwątpić, dlatego konsekwencje wszelkie naszego sposobu grania zawsze będą gdzieś tam na moich barkach i pomimo tego, że widzę, że mamy problem z odzyskaniem pewności siebie, która wynika też, też z realizacji planu, to nie możemy sobie po prostu pozwolić na to, że, że przeciwnik wyczuł, że, że, że trafił nas w odpowiednim momencie i tego konsekwencją w zasadzie trzy bramki zdobyte przez przeciwnika w takich warunkach, no, które nie mają prawa się wydarzyć, i, ale się wydarzyły. I o to mam, w jakiś sposób mogę powiedzieć otwarcie i moi piłkarze o tym wiedzą, że o to mogę mieć pretensje, ale o nic innego, bo, bo jeszcze raz podkreślę, że stworzyliśmy zdecydowanie więcej sytuacji bramkowych od przeciwnika, co nie wynikało też z faktu, że przeciwnikowi odpowiadała zaliczka z pierwszej połowy, bo, bo widać było, że w pewnym momencie no mecz może jeszcze zostać przez nas odwrócony, szczególnie po zdobytej bramce, gdzie widać było energię, widać było wiarę i, i tego będę wymagał od swoich piłkarzy, żebyśmy byli po prostu odważni, pomimo tego, że nie zawsze, tak jak szczególnie po dzisiejszym meczu można by powiedzieć, że to się opłaca.
Zwró-
My nie będziemy kalkulować, będziemy robić swoje, A efekty mam nadzieję, że będą zdecydowanie inne niż dzisiaj.
Zwrócił pan uwagę tutaj, że właśnie ta y, niewykorzystanie tej sytuacji i szybka kontra była, taką, była takim kluczowym momentem, ale wcześniej jeszcze e, niestety kontuzja Kuby Bartosińskiego. To chyba tak trochę pokrzyżowało krzyk, krzyki i wybiło pan, pana piłkarzy z rytmu.
Można by w jakiś sposób no, tak na to patrzeć i się tym tłumaczyć, ale pomimo tego, że Kuba jest naszym podstawowym zawodnikiem, bardzo fajny postęp zrobił i, i drużyna jest bardzo potrzebna drużynie. Ja w żadnym wypadku nie będę tego traktował jako gdzieś wymówki, bo wszedł Kuba Pawlik, który, którego też na tą pozycję gdzieś tam w perspektywie chcę profilować, bo, bo ma ku temu fajne parametry, zagrał też fajny mecz. No, jakiś tam błąd popełnił, jak my wszyscy, ale, ale tutaj no, to w jakiś sposób mogło pokrzyżować plany, ale, ale na pewno nie, nie martwiłbym się tak tym z punktu widzenia przebiegu meczu, bo, bo kluczowa była reakcja. Tak jak powiedziałem, że, że z jednej strony ta, ten uraz nie pomógł nam w realizacji planu, ale go w żadnym wypadku nie zmienił. Także, także tutaj jest mi jedynie smutno, że, że, że może być coś poważniejszego z Kubą, bo i, i to jedyne, co mi spędza, może nie sens powiek, bo jeszcze nie zasnąłem, <laughs> nie spałem od tamtego momentu, ale, ale na pewno co powoduje, że się najbardziej teraz nad tym zastanawiam.
A czy już wiadomo, jaka jest wstępna diagnoza, jaki to może być uraz?
Jeszcze, jeszcze jesteśmy przed badaniami, na pewno będziemy to sprawdzać. Nasz fizjoterapeuta Marcin sprawdzał gdzieś tam stabilność, ruchomość i, i nie, nie zapewnił mnie, że jest okej. A, a co będzie, to, to dowiemy się w najbliższych dniach.
Przed panem i pana zawodnikami dwa ostatnie mecze ligowe i mecz pucharowy. I jak to będzie wyglądać? Jak będą wyglądać przygotowania do tych dwóch ostatnich spotkań i do tego meczu pucharowego w takim razie?
Tak samo jak wcześniej, kiedy graliśmy w krótkim odstępie czasu, gdzie w tygodniu były dwa, trzy mecze, także tutaj pod tym kątem niewiele się zmieni, oprócz tego, że będzie mało po prostu czasu na, na jakieś nabywanie naszego sposobu grania i to już będzie bardziej doskonalenie, wykorzystanie jakichś swoich atutów i, i wskazanie punktów słabości przeciwnika i, i przy tym naszych mocniejszych, które mogą prowadzić nas do zwycięstw, bo bez względu na to, co się dzisiaj wydarzyło, my nie będziemy zmieniać planu, nie będziemy zmieniać tożsamości naszej, nasz, naszej filozofii pracy i grania, także pomimo tego, że boli nas jako osoby ambitne, my niczego nie zmienimy oprócz tego, że będziemy robić wszystko, żeby zmienić wyniki na korzystne.
W trzydziestej trzeciej kolejce dojdzie do takiego, można powiedzieć, przedsmaku finału, ponieważ bezpośredni mecz z Unią Skierniewice tutaj na tym obiekcie, czy już w tym spotkaniu wszystkie karty pan wyłoży na stół i pokaże, jakim składem i w jakim zestawieniu Lechia wyjdzie w tym wielkim finale?
Przede wszystkim będę się zastanawiał nad tym, jak wyjdziemy na Ursus, bo, bo już gdzieś tam jakiś plan mam też po obserwacji zarówno Ursusa, jak i, jak i Unii. Gdzieś tam w głowie się tli plan, który trzeba będzie zweryfikować na podstawie tego, co, co, co się dzieje też u nas w szatni, bo biorąc pod uwagę chociażby dyspozycję bądź niedyspozycję Kuby, to też pociąga za sobą jakieś, jakieś zmiany, korekty tego wstępnego planu, ale, ale Unia mnie na chwilę obecną kompletnie nie interesuje, bo mnie interesuje Ursus i, i nas interesuje Ursus. Jak wygramy z Ursusem albo zrobimy wszystko, żeby wygrać, to wtedy będziemy się zastanawiać już konkretnie i podejmować konkretne decyzje.